W Twoim domu pojawiły się karaluchy i zastanawiasz się, jak skutecznie rozwiązać ten problem, aby w końcu mieć święty spokój od robactwa. Obejrzyj ten film do końca, a odpowiem Tobie, jak rozwiązać problem właśnie z karaczanami, które pojawiają się w mieszkaniach Polaków. Walka z karaluchami, z prusakami jest stosunkowo łatwa, jednocześnie bardzo ważne jest, aby przeciwko tym robalom wyciągnąć odpowiednie działo. Najlepszym działem do walki z prusakami będą preparaty w formie żelu, na przykład ten produkt, ewentualnie ten produkt. Działanie tych środków jest bardzo proste, ponieważ karaluchy traktują je jako zatruta przynęta, w związku z czym zjadają ten żel, zanoszą do gniazda i dzielą się z innymi owadami, poprzez co następuje efekt domina. Jedne owady zarażają się od drugich owadów. Ja z tego miejsca zapraszam Was także na mój kanał na YouTubie Pogromca Szkodników i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i cześć!